2021 rozpoczynamy z przytupem, bo od afery. Tak niektórzy określają to, że część artystów zaszczepiła się poza kolejnością przeciw COVID-19. Co pani myśli o tym, żeby na przykład artyści mogli się szczepić wcześniej niż inni?
No uważam, że to nie jest dobry pomysł.
Dlaczego?
No bo w pierwszej kolejności powinny się szczepić te osoby, które są najbardziej narażone.
Myślę, że no, wszyscy mogą naraz jakby to.
Czyli w ogóle nie dzielmy na grupy.
Nie dzielmy moim zdaniem. Jakby nie miałoby to innego sensu.
Myślę, że najlepiej było, gdyby wszyscy mogli zaszczepić się jednak w tym samym odstępie czasu.
Czyli i artyści, i medycy w tym samym czasie i nie ma żadnego problemu.
I każdy inny człowiek.
Tutaj w ogóle jakiś faux pas został popełniony, bo przecież nie powinni.
Nie powinni byli się szczepić. Powinni byli zaczekać.
Tak.
A pani zaczeka i pani się zaszczepi?
Ja się nie zaszczepię.
Pani organizm po prostu jest na tyle silny, że sam sobie poradzi.
Oczywiście, naturalnie. Na razie sobie odpukać radzi.
Tak i tak planuję, ponieważ chciałabym, żeby się skończyła już epidemia, żebyśmy wrócili do normalnego życia.
A żeby się skończyła, musimy się wszyscy zaszczepić.
Tak myślę, że nie ma innego wyjścia.
Ale zaszczepię się, bo ona jest bezpieczna, ale zaszczepię się przede wszystkim z myślą o mojej rodzinie, babci. No dla niej się zaszczepię.
Czyli w takim razie da pan sobie zrobić zastrzyk.
Tak, 95-96%, że przyjdzie moja kolej, nie będę wyprzedzał artystów.
A wy co uważacie o tym, że część ludzi ze świata kultury zaszczepiła się poza kolejnością? Powiedzcie w komentarzach, co uważacie na ten temat i napiszcie też tam, czy na przykład wy zamierzacie się w ogóle zaszczepić. Czekamy na wasze opinie. Jan Kwietniewski, Radio ESKA.